Pamukkale, co w tłumaczeniu z tureckiego oznacza bawełniany zamek, to niezwykłe miejsce na ziemi, które zachwyca swoją naturalną urodą i historią. Położone w zachodniej części Turcji, w pobliżu miasta Denizli, Pamukkale jest jednym z najbardziej uderzających cudów natury na świecie. To miejsce przyciąga podróżników z całego globu, oferując im niepowtarzalne doświadczenia i możliwość odkrywania tajemniczej historii oraz przepięknych krajobrazów. Głównym elementem przyciągającym turystów do Pamukkale są białe tarasy wapienne. Woda geotermalna wypływająca z gorących źródeł przynosi ze sobą minerały, które osadzają się na powierzchni skał, tworząc efektowne białe baseny. Te baseny, widoczne na stokach wzgórza, sprawiają wrażenie, jakby były pokryte warstwą białego koca, co nadaje miejscu niesamowity, niemalże baśniowy wygląd. Wraz z biegiem lat tworzą się na nich stalaktyty, co jeszcze bardziej zwiększa ich malowniczość. Pamukkale jest nie tylko cudem przyrody, ale także ma bogatą historię. W starożytności było popularnym uzdrowiskiem i miejscem pielgrzymek ze względu na lecznicze właściwości wód termalnych. Starożytni Rzymianie cenili to miejsce za jego uzdrawiające moce, a pozostałości antycznych basenów i ruin tego okresu można dziś podziwiać na terenie kompleksu. Historyczne ruiny Hierapolis, starożytnego miasta położonego obok Pamukkale, są jednymi z najważniejszych zabytków regionu. Przemierzając obszar Pamukkale, odwiedzający mają okazję do kąpieli w ciepłych źródłach, co jest nie tylko relaksujące, ale także uważane za korzystne dla zdrowia. Woda ma właściwości lecznicze i odprężające, co przyciąga turystów szukających ukojenia i wyleczenia różnych dolegliwości. Ponadto, spacerując po tarasach, można podziwiać zachody słońca, które sprawiają, że całe miejsce mieni się różnymi odcieniami pomarańczy i różu, tworząc niezapomniane widoki. Pamukkale jest również domem dla różnorodnej fauny i flory, która przystosowała się do specyficznych warunków tego obszaru. Ptaki wodne często można zobaczyć na terenie basenów, a w okolicznych lasach można napotkać różne gatunki roślin i dzikich zwierząt. To miejsce jest prawdziwym rajem dla miłośników przyrody, oferując możliwość obserwacji unikalnych gatunków. Podczas wizyty w Pamukkale warto również odwiedzić pobliskie źródła w Hierapolis, które są znane ze swoich właściwości zdrowotnych. Starożytni mieszkańcy wierzyli, że woda z tych źródeł ma moc uzdrawiania różnych chorób, a dzisiaj jest ona dostępna dla turystów, którzy chcą doświadczyć korzyści płynących z kąpieli w tych źródłach. Nie sposób opisać piękna Pamukkale bez wspomnienia o lokalnej kuchni. Okolice Denizli słyną z wyśmienitych potraw, takich jak tradycyjna turecka kawa, kebab czy baklawa. Smakowite doznania kulinarne stanowią uzupełnienie wrażeń związanych z podróżą do tego niezwykłego miejsca. Odwiedzając Pamukkale, nie można też pominąć tradycyjnych tureckich sklepów, gdzie można zakupić pamiątki, rękodzieło i lokalne produkty. Miejsce to jest prawdziwym skarbem dla miłośników kultury i sztuki, którzy chcą poznać autentyczne wyroby rękodzielnicze.
Podsumowując, Pamukkale to prawdziwy klejnot Turcji. To nie tylko naturalne cuda, ale także miejsce bogate w historię, kulturę i tradycję. Każdy, kto odwiedza to miejsce, nie tylko podziwia jego urodę, ale również odkrywa spuściznę starożytnych cywilizacji i doświadcza niezwykłej gościnności tureckiej kultury. Pamukkale to podróż do magicznego świata, gdzie cud natury splata się z dziełami ludzkich rąk, tworząc niepowtarzalne doświadczenie dla każdego podróżnika. To miejsce, które z pewnością pozostanie w pamięci każdego, kto ma przyjemność je odwiedzić.